Cześć, z tej strony Magda. Witam Was serdecznie w 49. odcinku mojego podcastu Z pasją o życiu. W moim programie posłuchacie przede wszystkim o tym, jak być szczęśliwym, jak żyć w zgodzie ze samym sobą, jak spełniać marzenia, jak odnaleźć odwagę do ich realizacji i po prostu jak cieszyć się z małych rzeczy i doceniać to, co się ma. Dlatego też w każdym odcinku zabiorę Was we wspaniałą podróż, w podróż zwaną życiem i na podstawie własnych doświadczeń, własnych przygód opowiem, jak z takiej zwykłej codzienności czerpać jak najwięcej. Oczywiście nie zabraknie też wątku podróżniczego oraz ciekawostek na temat życia w Australii, bo jak już pewnie wiecie, obecnie mieszkam w Sydney. Natomiast jeżeli są wśród Was osoby zainteresowane tematyką lotniczą bądź też tematyką życia stewardess, to zapraszam Was do odsłuchania odcinków archiwalnych. Mam nadzieję, że mój podcast przypadnie Wam do gustu i zostaniecie ze mną na dłużej. Zatem zaczynamy, a ja życzę Wam miłego słuchania. Jeżeli znacie mnie osobiście lub też śledzicie mnie na Instagramie, to pewnie już wiecie, że obecnie przebywam w Australii, a dokładnie w Sydney. I tym razem nie jestem tutaj na wakacjach, bo dokładnie miesiąc temu spakowałam walizki i przeprowadziłam się do Australii. Pewnie większość z Was zastanawia się, dlaczego, po co, skąd ten pomysł i jak to się w ogóle wszystko stało. I zaraz Wam wszystko dokładnie opowiem. Australię odkryłam w sumie, kiedy zaczęłam pracować jako stewardesa. Oczywiście wiedziałam, że Australia istnieje, ale jakoś nigdy nie planowałam, żeby pojechać tam na wakacje. I do tej pory pamiętam, że kiedy pierwszy raz w życiu stanęłam przed budynkiem opery w Sydney, kiedy po raz pierwszy zasmakowałam tej legendarnej, wspaniałej kawy i poczułam to australijskie słońce, to powiem Wam, że no po prostu przepadłam. Przepadłam i zakochałam się od pierwszego wejrzenia. I tak sobie myślę, że gdyby nie praca stewardessy, to kto wie, może nawet nigdy nie miałabym okazji odwiedzić Australii i nie wiedziałabym, jaki to jest wspaniały kraj. Mało jest takich miejsc na świecie, gdzie czujemy się od razu jak w domu, a ja właśnie w Australii się tak poczułam. W ogóle nie czułam się obco. Wszyscy ludzie byli niesamowicie mili, byli tacy otwarci, no i pogoda jest cudowna, prawie zawsze świeci słońce i ten błękit nieba jest, nie wiem, jakiś taki, wiecie co, trochę inny <laughs> niż ten błękit nieba, który mamy w Europie, albo po prostu ja już zaczęłam sobie wmawiać jakieś rzeczy. I kiedy tak zachwyciłam się tą Australią, to kilka lat temu właśnie, kiedy przyjechałam tutaj po raz pierwszy, pojawiła się u mnie taka myśl, że w sumie fajnie by było kiedyś sobie tutaj zamieszkać. I było to dokładnie chyba 8 lat temu. I śmieszne jest to, bo właśnie w tym momencie nagrywam dla Was ten podcast właśnie z Australii, z Sydney, gdzie obecnie przebywam, więc można powiedzieć, że przekonałam się, że trzeba uważać, o czym się marzy, bo marzenia naprawdę się spełniają. Żeby opowiedzieć Wam w zasadzie całą historię mojego przyjazdu do Australii, to muszę jeszcze wrócić trochę do czasów, kiedy byłam stewardessą. I powiem Wam, że praktycznie co miesiąc, a nawet czasami 2 razy w miesiącu właśnie latałam do Australii i za każdym razem, kiedy tam lądowałam, czułam się najszczęśliwszą osobą na ziemi. Ale jak pewnie wiecie, praca stewardessy jest pracą bardzo ciężką i po tych kilku latach spędzonych w powietrzu po prostu czułam, że już nie daję rady. Czułam, że muszę już stamtąd uciekać, bo <laughs> nic dobrego mnie już tam nie spotka. Oczywiście byłam niesamowicie wdzięczna za to, że zwiedziłam kawał świata. Czułam, że wykorzystałam tę szansę na maksa i czułam też, że pora po prostu ruszać dalej. Ale nie myślcie sobie, że ostateczną decyzję było podjąć tak bardzo, bardzo łatwo, ponieważ z pozoru tak naprawdę w tej pracy miałam wszystko. Były podróże, darmowe podróże, była dosyć zacna wypłata, taki wakacyjny, bezstresowy styl życia, ale wiecie co? Brakowało takich w sumie dwóch najważniejszych elementów, a mam tutaj na myśli samospełnienie i radość z życia. W pewnym momencie doszłam w sumie do takiego etapu, kiedy przed każdym kolejnym lotem, zwłaszcza takim lotem w środku nocy, Zastanawiałam się, dlaczego ja sobie to robię, dlaczego tak strasznie się męczę, skoro tak naprawdę w głębi duszy nie chciałam już latać, nie chciałam być tą stewardessą. Dotarło do mnie, że te pieniądze, te podróże to naprawdę nie jest wszystko, nie taki jest sens po prostu tego wszystkiego, sens naszego życia. I do tej pory pamiętam jeden ze swoich ostatnich lotów i był to lot do Nowego Jorku. I właśnie wtedy tak coś mnie uderzyło. Wtedy poczułam, że jeżeli zrobię jeszcze jedną nocną zmianę, to uwierzcie mi, po prostu umrę już z wycieńczenia. Poza tym ten dubajski styl życia był kompletnie daleki od tego stylu życia, którego pragnęłam. Było za gorąco, brakowało mi przyrody, no po prostu nie było to miejsce dla mnie. Więc postanowiłam zatem nie męczyć się dłużej, złożyć wypowiedzenie i wyprowadzić się do Australii. Taki był mój plan, ale no nie było to wcale takie proste, bo Australia ma bardzo restrykcyjną politykę emigracyjną i nie można do Australii sobie tak po prostu przyjechać i tutaj zamieszkać, tak jak można zrobić to w obrębie Europy. Ale zaczęłam robić na ten temat research w internecie, czy w ogóle jest to możliwe, a jeżeli jest to możliwe, to w jaki sposób się do tej Australii dostać. I legalnie mogłam wyjechać najdłużej na 3 miesiące, mogłam wyjechać od ręki, ale niestety tylko i wyłącznie na wizie turystycznej. Jednak mało mnie to interesowało, bo nie chciałam już być turystką w Australii. Ja chciałam tam zamieszkać chociaż na chwilę i w pełni poczuć ten australijski styl życia. Ponadto też na wizie turystycznej nie można było pracować. No i umówmy się, że <laughs> 3 miesiące to zdecydowanie za mało, przynajmniej dla mnie. Kolejną opcją, jaką znalazłam, był to wyjazd na rok na wizie Work and Holiday, na której, jak sama nazwa wskazuje, można pracować, a także podróżować. Wydała mi się to całkiem sensowna opcja, ale niestety był w tym wszystkim haczyk, ponieważ obowiązywał limit wiekowy.
Ponieważ aby skorzystać z tej wizy, nie można było mieć więcej niż 31 lat, a ja miałam troszeczkę więcej, więc to rozwiązanie kompletnie odpadało. Ale nie poddawałam się, szukałam dalej, bo wiedziałam, że jakieś rozwiązanie przecież musi być. I po przekopaniu prawie chyba całego internetu znalazłam idealną opcję dla siebie, a mianowicie wyjazd na studia. Nie było limitu wiekowego, na wizie studenckiej można było też legalnie pracować, więc pomyślałam sobie, czemu by nie spróbować właśnie takiej opcji. Jeżeli dzięki temu, że zapiszę się na studia, będę mogła zamieszkać na chwilę w Australii, to piszę się na to w 100%. Wybór miasta australijskiego nie był trudny, ponieważ od zawsze wiedziałam, że chcę mieszkać w Sydney. A dlaczego? A przede wszystkim dlatego, że znajdowała się tam jedna z najpiękniejszych plaż w całej Australii, a mianowicie Bondi Beach. I miałam do tej plaży niesamowity sentyment, kojarzyła mi się nieodłącznie z Australią i była pierwszą australijską plażą, jaką w życiu zobaczyłam i po prostu jak tam byłam, jak patrzyłam na ten ocean, to czułam się naprawdę najszczęśliwszą osobą na ziemi. Jeżeli chodzi o organizację całego wyjazdu, to skorzystałam z usług agencji specjalizującej się w organizacji tego typu wyjazdów. Oczywiście, jeżeli bym się uparła, mogłabym zrobić to na własną rękę, ale po prostu stwierdziłam, że pomoc profesjonalistów znacznie usprawni cały proces. I pierwszym etapem było wybranie szkoły i kierunku studiów. Przejrzałam wszystkie dostępne możliwe opcje i wybrałam coś banalnie prostego, a mianowicie marketing i tylko i wyłącznie z jednej przyczyny. Nie dlatego, że pasjonował mnie marketing, ponieważ marketing nie interesuje mnie w ogóle. Wybrałam ten kierunek z prostej przyczyny, a mianowicie dlatego, że zajęcia odbywały się tylko raz w tygodniu, co dawało mi dużo czasu na pracę oraz podróże. I jeżeli jesteście zainteresowani tym, co trzeba zrobić, aby na takie studia się dostać, to po prostu trzeba było zapłacić i zdać egzamin z języka angielskiego. I po takim pozytywnym zdaniu egzaminu z angielskiego szkoła przysyłała taki list potwierdzający, który poświadczał, że zostaliście wpisani na listę studentów i z takim właśnie zaświadczeniem można było rozpocząć cały proces wizowy.
I kiedy już miałam pewność, że dostałam się na studia i niebawem wyjadę do Australii, podjęłam wówczas definitywną decyzję o opuszczeniu Dubaju i o tym, że rezygnuję z pracy stewardessy raz na zawsze. I kiedy składałam wypowiedzenie, serce po prostu waliło mi jak szalone, bo jednak spędziłam tam 6 lat, a 6 lat to kawał życia. I już za chwilę miałam opuścić swoją strefę komfortu i wyjechać gdzieś w ogóle na koniec świata, więc chyba miałam prawo się stresować. Ale kiedy wysłałam to wypowiedzenie, poczułam taką niesamowitą ulgę i nie było już odwrotu. No i w międzyczasie pojawiło się coś, czego chyba nie spodziewał się nikt, a mianowicie nasza pandemia. Nikt nie wierzył w to, że jakiś chiński wirus za chwilę opanuje cały świat. Wszyscy myśleli, że to tylko chwilowe i ja oczywiście też, ale było to bardziej poważne niż chyba wszyscy się spodziewali i moja linia lotnicza zawieszała kolejne loty, bo sytuacja zaczynała robić się coraz poważniejsza. Kolejne kraje zamykały swoje granice w obawie, żeby wirus się nie rozprzestrzeniał i w tym Australia również zamknęła swoje granice. I oficjalnie skończyłam pracę stewardessy w kwietniu 2020 roku i na 2 miesiące utknęłam w Dubaju, bo nie miałam jak wrócić. Wszystkie loty były odwołane, nie mogłam dolecieć nigdzie do Europy, o Warszawie to już nawet nie wspomnę. I ostatecznie skończyło się tak, że po 2 miesiącach wydostałam się z Dubaju, poleciałam do Frankfurtu, a potem z Frankfurtu jechałam autokarem do Łodzi, skąd właśnie odebrali mnie rodzice. Skoro już obiecałam Wam, że będę tutaj opowiadać o swoich doświadczeniach, to powiem Wam, że powrót do Polski nie należał do najłatwiejszych. Moja aklimatyzacja przebiegała dość ciężko, bo byłam tam z przymusu, a nie z własnego wyboru. Cały czas, dzień w dzień czekałam, aż Australia otworzy swoje granice i żyłam w takim ciągłym zawieszeniu. Miałam nadzieję, że nastąpi to za miesiąc, góra za pół roku, bo przecież wszystko nie mogło ciągnąć się tak w nieskończoność. Jednak niestety nadal nie było widać nawet najmniejszego światełka w tunelu, więc wtedy zdałam sobie sprawę, że nie mogę żyć cały czas w takim zawieszeniu, że nie mogę czekać Na coś, co nie wiadomo kiedy się wydarzy i muszę cieszyć się z tego, co jest teraz. Nie mogłam sobie żyć gdzieś tam obok, chciałam żyć po prostu tu i teraz. Jednak cały czas tęskniłam za podróżowaniem, dlatego chodziłam na spacery, zwiedzałam Warszawę, chodziłam na kawę. Naprawdę uwierzcie mi, że wynajdywałam sobie rozmaite atrakcje, żeby tylko chociaż w jakimś najmniejszym stopniu zaspokoić to podróżowanie. Starałam się cieszyć z najmniejszych rzeczy. Przekonywałam się, że Polska jest fajna, że naprawdę można tam fajnie żyć, ale w głębi duszy wiedziałam, że po prostu nie chcę tam mieszkać, po prostu nie i już. I myślę, że było to trochę takie kolorowanie rzeczywistości, żeby jednak jakoś zaaklimatyzować się w tej Polsce. No i tak czekałam, czekałam na otwarcie tych granic. Minął rok, a o otwarciu australijskich granic ani widu, ani słychu. Jakoś tam powiedzmy zaaklimatyzowałam się w Warszawie, spędzałam czas ze znajomymi, z rodziną i naprawdę super było mieć wszystkich najbliższych obok siebie po prawie 6 latach rozłąki. I wreszcie któregoś dnia dotarła do mnie wiadomość, że Australia otwiera swoje granice dla studentów w grudniu 2021 roku. Skakałam z radości jak szalona, ale niestety moja radość nie trwała długo, ponieważ dotarła do mnie kolejna wiadomość, że Australia przesuwa otwarcie swoich granic o 2 tygodnie ze względu na pojawiające się różne mutacje wirusa. Nie powiem, bo mina mi trochę zrzedła, bo zwyczajnie bałam się, że za te 2 tygodnie znowu przesuną otwarcie granic i przesuwanie tego otwarcia granic będzie ciągnąć się w nieskończoność. Na całe szczęście dotrzymali obietnicy i w połowie grudnia Australia, tak jak obiecała, otworzyła się dla studentów. Do tego jeszcze zwiększył się limit pracy, w sensie pracy, jaką studenci mogli wykonywać legalnie, ponieważ dotychczas było to jedynie 20 godzin, natomiast teraz liczba godzin wzrosła do 40, ponieważ w Australii naprawdę potrzebowali rąk do pracy. Dostałam także wiadomość z agencji, że możemy składać wniosek o wizę i musiałam się szczypać, bo nie wiedziałam, że to naprawdę wszystko się dzieje. Wreszcie mój wyjazd dojdzie do skutku. I dzień przed Wigilią, dokładnie dzień przed samą Wigilią, dostałam maila o tytule Wiza została przyznana. I nie mogłam sobie wymarzyć lepszego świątecznego prezentu. W tamtym momencie przypomniał mi się dzień, w którym dostałam telefon z wiadomością o tym, że dostałam pracę jako stewardessa. Powtarzałam to już wielokrotnie, ale słuchajcie, no nie ma, naprawdę nie ma piękniejszego uczucia niż uczucie spełniającego się marzenia. I zwłaszcza takiego marzenia, na którego spełnienie czekało się aż 2 lata. Także sami widzicie, że wytrwałość popłaca, a marzenia zazwyczaj, a w zasadzie zawsze nie spełniają się tak po prostu z dnia na dzień. Jeżeli zapytalibyście się mnie, czy bałam się jechać sama na koniec świata, nie mając tam pracy, nie mając mieszkania, rodziny ani żadnych znajomych, to odpowiedziałabym, że bałam się tak pół na pół. Z reguły nie boję się takich samotnych wyjazdów, ale wychodziłam też z takiego założenia, że jeżeli tęsknota będzie nie do zniesienia i zwyczajnie będę się tutaj <laughs> źle czuła, to po prostu, nie wiem, po tygodniu, po dwóch, po miesiącu spakuję się i wrócę, bo przecież nikt nie będzie mnie tutaj siłą trzymał. Moim celem było sprawdzenie, czy wizja Australii, którą miałam z wakacji i z pobytów pracowniczych, kiedy byłam stewardessą, zgadza się z rzeczywistością. Ponieważ wiecie, jak się jest na wakacjach, to o nic nie trzeba się martwić, mieszka się w hotelu, je się na mieście, nie zaznaje się takiego codziennego życia, a mi właśnie w tym całym wyjeździe o to chodziło. Chciałam tutaj pracować, chciałam żyć takim stylem życia, jakim żyją tutaj Australijczycy i taki był po prostu mój nadrzędny, główny cel tego wyjazdu. Oczywiście nikt nie był w stanie zagwarantować mi, że wyjazd do Australii będzie czymś takim wow, że będzie spełnieniem marzeń, że będzie ideałem, że będzie po prostu super ekstra. Ale ja wychodzę z takiego założenia, że Dopóki człowiek nie spróbuje, to się nie dowie. I oczywiście każda, nawet najmniejsza zmiana wiąże się z niepewnością. Bardzo ciężko przychodzi nam zostawienie dobrze znanej rzeczywistości, wygody i zmiana życia o 360 stopni. I niestety też tak jest, że jeżeli coś zmienimy, to nigdy nie mamy gwarancji, że będzie lepiej. Natomiast mamy gwarancję, że będzie po prostu inaczej. Ale jednak gdzieś znalazłam w sobie tę odwagę i zdecydowałam się wyjechać. W momencie, kiedy mój wyjazd był potwierdzony, kiedy miałam już wizę, kiedy miałam już bilet lotniczy, kiedy naprawdę to wszystko zaczynało się dziać, słyszałam w moim otoczeniu takie słowa jak: a podziwiam Cię, ja bym tak nie mógł, ja bym tak nie mogła, nie chciałoby mi się. I powiem Wam szczerze, że gdy słuchałam takich komentarzy, to faktycznie zaczęłam zadawać sobie takie pytania jak: kurczę, a może faktycznie jestem już za stara? A po co tak naprawdę ja znowu gdzieś tam jadę, nie wiadomo gdzie i szukam nie wiadomo czego. Ale potem ochrzaniałam samą siebie i przypominałam sobie, jak bardzo chcę żyć w zgodzie ze sobą, jak bardzo chcę robić to, co czuję, jak bardzo chcę podążać za swoimi marzeniami i że te wszystkie lęki oraz obawy innych ludzi wcale nie są moje, one tylko wchodzą, powiedzmy, nieproszone do mojej głowy i sieją niepotrzebny zamęt, a ja tak naprawdę w głębi duszy doskonale wiedziałam, czego chcę. Ale wiecie, jak to jest, jak człowiek się tak nasłucha, co otoczenie ma do powiedzenia, to potem sam zaczyna się zastanawiać, czy dobrze robi. I taką oto refleksją kończę dzisiejszy odcinek podcastu. I ciekawa jestem, czy Wy staracie się żyć w zgodzie ze sobą, czy boicie się zmian i czy obchodzi Was, co powiedzą i jak zareagują na Wasze decyzje inni, rodzina, znajomi. Bardzo jestem ciekawa, dlatego dzielcie się swoimi opiniami na Instagramie, albo jeżeli chcecie, to piszcie do mnie prywatne wiadomości. Bardzo chętnie posłucham Waszych historii. Dziękuję Wam bardzo, że byliście dzisiaj ze mną, że wysłuchaliście dzisiejszego odcinka podcastu.
Przypominam, że nowy odcinek ukazuje się w każdy poniedziałek o godzinie 8 rano. Natomiast jeżeli chcecie na bieżąco śledzić moje australijskie przygody, to koniecznie wpadajcie na mój Instagram z pasją o życiu _podcast. Oczywiście wszystkie odcinki podcastu dostępne są na Spotify, na iTunes oraz na YouTube. Wszystko pod nazwą Z pasją o życiu podcast. Dziękuję Wam jeszcze raz za to, że wysłuchaliście dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się ciepło i słyszymy się już w kolejny poniedziałek o godzinie 8 rano. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.